Niestety z każdym dniem rośnie liczba nowych pacjentów zakażonych koronawirusem. Wczoraj pobiliśmy wręcz w tej mierze rekord. Odnotowano aż ponad 3000 nowych przypadków, w tym 3 osoby zmarły w naszym kozielskim szpitalu. W tej sytuacji wielu mieszkańców obawia się, że kozielski szpital ponownie w całości zostanie zarezerwowany wyłącznie dla pacjentów zarażonych. Dzień dobry, Grzegorz Stępień, studio KK24.pl. Moim Państwa gościem jest dzisiaj Jarosław Kończyło, dyrektor Samodzielnego Publicznego Zespołu Opieki Zdrowotnej w Kędzierzynie-Koźlu. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie dyrektorze, ta sytuacja tak naprawdę trwa od marca, wtedy kiedy pandemia po raz pierwszy przybrała na sile. Szpital najpierw został przekształcony w szpital jednoimienny, który był w całości właśnie dedykowany pacjentom z koronawirusem. Następnie tutaj nastąpiła taka sytuacja, że część została jakby uwolniona i ponownie przywrócona do swojej pierwotnej roli. Jaki jest obecnie status szpitala w Kędzierzynie-Koźlu właśnie w kontekście tej narastającej pandemii?
Tak, rzeczywiście tego 22 czerwca myśmy zostali przekształceni w tak zwany szpital działający hybrydowo, czyli działający dwutorowo, zaopatrujący pacjentów i covidowych, i tych w szczególności pacjentów niecovidowych. Następnie w lipcu zniesiono z nas obowiązek szpitala jednoimiennego. W dniu dzisiejszym absolutnie nie jesteśmy szpitalem jednoimiennym. Jesteśmy szpitalem, który funkcjonuje w tej koncepcji walki z COVID na trzecim i na drugim poziomie tutaj wsparcia dla tych pacjentów covidowych i tak funkcjonujemy w dniu dzisiejszym.
Możemy to wytłumaczyć, na czym polega ten trzeci i drugi poziom?
W tym trzecim poziomie zaopatrujemy pacjentów, których głównym rozpoznaniem nie jest COVID. Tych pacjentów, którzy mają schorzenie, na przykład złamanie nogi, udar, a chorobą współistniejącą jest COVID. Tych pacjentów w chwili obecnej mamy około 20 w szpitalu. No i pozostali pacjenci, czyli pacjenci na drugim poziomie, to tu główne rozpoznanie to jest COVID i ci pacjenci są u nas kohortowani w tej części covidowej. Kohortowani, czyli ci pacjenci przybywają jakby w pokojach i w salach i tam oni są.
Ilu łącznie tych pacjentów covidowych, mówiąc tak obrazowo, przebywa w naszym szpitalu?
Łącznie tych pacjentów i drugiego, i trzeciego stopnia, włącznie wraz z pacjentami, którzy przebywają również na OJOM-ie, to jest 74 pacjentów. To oznacza, że w stosunku do tych danych wczorajszych tych pacjentów jest dwóch więcej. Tylko proszę pamiętać jeszcze o jednym fakcie, że tak naprawdę te wypisy, które u nas są w szpitalu realizowane, one są realizowane gdzieś około południa.
Więc ta liczba, ona z rana jest wysoka, ta liczba następnie spada.
Panie dyrektorze, jaka mniej więcej procentowo część szpitala została wydzielona właśnie w celu leczenia pacjentów z koronawirusem?
Procentowo na chwilę obecną to jest około 30% łącznej liczby łóżek wszystkich naszych lokalizacji szpitalnych, czyli lokalizacja główna to jest Roosevelta, lokalizacja na 24 kwietnia oddział dziecięcy i lokalizacja Judyma to jest na chwilę obecną to jest około 30% łóżek.
Na tę chwilę oczywiście trafiają do Was pacjenci z koronawirusem, ale świadczycie też opiekę zdrowotną na rzecz naszych mieszkańców naszego powiatu, którzy po prostu z różnymi schorzeniami zgłaszają się lub są wysyłani do szpitala. To w dużej mierze działa normalnie. Które oddziały pracują? Tutaj chciałbym zapytać w szczególności o szpitalny oddział ratunkowy, to newralgiczne miejsce, jak i o oddział intensywnej terapii.
Absolutnie tutaj szpitalny oddział ratunkowy, on funkcjonuje i funkcjonować będzie nadal. Tu żadnych koncepcji co do kompletnego przekształcenia tego szpitalnego oddziału ratunkowego nie ma. Jak Państwo pamiętacie, przyjmujemy pacjentów do szpitala niekowidowych w części sorowej Izby Przyjęć i również w tych pacjentów covidowych przyjmujemy w innej lokalizacji. Te przyjęcie tego pacjenta jest w lokalizacji naszego laboratorium. Jeżeli chodzi o oddział OJOM, on został przekształcony w tą część covidową. Posiadamy kilka łóżek na potrzeby pacjentów ojomowych. Jeżeli taka potrzeba zajdzie, one mogą być również w tych salach wybudzeniowych również stworzone te miejsca dla pacjentów ojomowych, ale otrzymaliśmy również tutaj informacje i te informacje myślę, że wkrótce będą też w przestrzeni publicznej, że myśli się o tym, że zabiegi planowe mogą być ponownie wstrzymane, więc tutaj będzie już jakby jasna sytuacja co do przyszłości jakby wszystkich szpitali i wszystkich zabiegów w Polsce.
No właśnie, tutaj jakby sytuacja jest cały czas dynamiczna, to wszystko się zmienia. Z ministerstwa w ostatnim czasie napływają sygnały o nowych rozwiązaniach, nowych pomysłach na organizację właśnie tej opieki w dobie epidemii. Mówię tutaj o tak zwanych szpitalach koordynacyjnych. Ma ich powstać co najmniej 16, a więc po jednym w każdym województwie. Czy nasz szpital kozielski również zostanie takim szpitalem koordynacyjnym, który będzie odpowiadał właśnie za zabezpieczenie pacjentów koronawirusowych na terenie całego regionu?
Odpowiedzialność takiego szpitala koordynującego to jest koordynowanie wszystkimi szpitalami, które posiadają w swoich strukturach oddziały zakaźne, ale również te oddziały, w którym można izolować tego pacjenta. Wydaje się nam, że to nie jest rola tych poszczególnych szpitali. Dotychczas takim koordynatorem były wydziały przy Urzędzie Wojewódzkim. My w świetle tego, że tak dużo zadań jest już po naszej stronie, bardzo byśmy też chcieli, by jednak tą rolę nadal była po stronie Urzędu Wojewódzkiego.
Mamy nadzieję, że te apele nasze, ale też wszystkich innych szpitali zostaną wysłuchane w tym zakresie.
No właśnie, panie dyrektorze, bo tak naprawdę ogromna odpowiedzialność spadła na nasz szpital. Przecież jeszcze rok temu był to wielospecjalistyczny szpital powiatowy, duży szpital i świadczący bardzo szeroką paletę różnego rodzaju świadczeń właśnie medycznych. Dzisiaj, tak jak powiedziałem wcześniej, jeden z 9 takich szpitali w Polsce. Gdybym panu powiedział rok temu, że taka sytuacja będzie miała miejsce, to by się mieściło w pana wyobraźni?
Kompletnie nie mieściłby się w mojej wyobraźni. Czy ja myślałbym wtedy o takim funkcjonowaniu w szpitalu, to też nie odpowiem na to pytanie. Rzeczywiście to, co się stało z ochroną zdrowia, to tu wszyscy eksperci, wszyscy wokół w żaden sposób nie wyobrażali sobie takiej sytuacji. Na pewno ja również tej sytuacji sobie nie wyobrażałem, na pewno nie wyobrażali sobie nasi mieszkańcy, którzy przez pewien okres byli tutaj, nie mieli dostępu do naszej ochrony zdrowia i my sobie również dzisiaj nie wyobrażamy, że my specjalizacje, które mamy w szpitalu, że my którąkolwiek z nich już utracimy. Mówię o tej specjalizacji szpitalnej, więc takie mamy deklaracje i tu mamy zrozumienie na to, że owszem, jest możliwość zwiększenia tych łóżek covidowych, mamy tu pewne pomysły, niemniej jednak chcielibyśmy absolutnie wszystkie oddziały utrzymać. Jeżeli Państwu powiem, że na przykład szpitale powiatowe w Polsce po 9 miesiącach mówiły o tym, że mają średnie wykonanie ryczałtu na poziomie 35%, 50%, to w zależności od szpitala i od regionu. A powiem Państwu, że nasz szpital miał wykonanie po 9 miesiącach tego ryczałtu. Pamiętacie Państwo, że 3 miesiące nie funkcjonowaliśmy praktycznie w ryczałcie. Miał wykonanie blisko 60% wykonaniu. To oznacza, jak duże z jednej strony zaufanie, ale jak duże są potrzeby naszych pacjentów. Dlatego ma świadomość tego Narodowy Fundusz Zdrowia, ma świadomość tego Urząd Wojewódzki, więc widzę tutaj po ich stronie zrozumienie. Absolutnie wszystkie oddziały szpitalne będą funkcjonować. Oczywiście mamy świadomość tego, że bardzo dużo pacjentek przyjmuje się na oddział położniczo-ginekologiczny, bardzo dużo pacjentów korzysta z urologii, dużo pacjentów korzysta z zakładu, z oddziału ortopedycznego czy absolutnie z neurologii. I prawdopodobnie ta liczba łóżek w tym zakresie, w tych oddziałach możliwie najmniej zostanie zmniejszona. Oczywiście też wiemy o innych różnych przyczynach tego, że pozostałe oddziały w większym stopniu nie są w stanie tutaj przyjmować pacjentów i to będzie powód do tego, do pewnych zmian. Mieszkańcy, pacjenci tak naprawdę mogą się spodziewać, że oddział, który zawsze byli przyzwyczajeni do tego, że będzie na przykład był zawsze na parterze, ten oddział zmieni lokalizację i tutaj przyjęcie tego pacjenta będzie na przykład na pierwszym piętrze.
Ale zostanie przyjęty, bo to jest najważniejsze, że uzyska pomoc.
Tak jest i to jest dla nas najważniejsze, żeby wszystkie specjalizacje szpitalne były utrzymane, oczywiście mając na uwadze fakt, że od 22 czerwca funkcjonujemy bez oddziału wewnętrznego i dalej tak działać będziemy.
Mhm. Panie dyrektorze, czy nie ma tutaj takiego zagrożenia? Przeglądając serwisy informacyjne, tutaj docierają już takie doniesienia mówiące o tym, że wiele tych szpitali, które leczą pacjentów z koronawirusem, zaczyna się zapychać, tam już nie ma wolnych łóżek, nie ma wolnych respiratorów. Czy możliwa jest taka sytuacja, że pacjenci z innych części Polski po prostu będą do nas trafiać do szpitala, kiedy my mamy jeszcze te moce medyczne w rezerwie?
Dlatego dobrym kierunkiem było uruchomienie w każdym województwie szpitali wielospecjalistycznych, czy też tych koordynatorów przyszłych tych poszczególnych województw, po to, żeby właśnie tacy pacjenci do nas nie trafiali. My możemy być gotowi na to, żeby trafiali pacjenci do nas z naszego województwa i możemy tutaj pomagać tym pacjentom. Nie powinniśmy być jakby zwiększać te ilości, jeżeli pacjenci na przykład, nie wiem, z Gdańska potrzebują, bo tam powinien być szpital i wydaje się, że tutaj ta nowa koncepcja, ona się zmienia i tamten szpital będzie.
Ale tacy pacjenci już trafiają do nas. Ostatni przypadek, teraz nie powiem dokładnie, którego regionu Polski to dotyczyło, w każdym razie pacjent krążył pomiędzy szpitalami, nigdzie nie potrafiono znaleźć dla niego miejsca, no i wreszcie udało się w Kędzierzynie-Koźlu. Takie przypadki już mają miejsce.
Takie przypadki nie tyle mają miejsce, co miały miejsce. Rzeczywiście ta sytuacja jest sytuacją sprzed utworzenia tych kolejnych szpitali w poszczególnych województwach. To oznaczało, że w tamtym okresie na przykład w województwie świętokrzyskim takiego szpitala nie było. Szpital SUW w Krakowie nie był w stanie zaopatrzyć tego pacjenta i możliwe, że ten pacjent trafił do nas. Te sytuacje nie powinny mieć miejsca po tym, jak zostały utworzone te szpitale w większym zakresie. My liczymy na to, że nawet jeżeli my zwiększymy tą ilość łóżek covidowych i cały czas będziemy pracować dwutorowo, czyli powiedzmy około 60% szpitala działa niecovidowo, 40% łóżek szpitalnych działa covidowo, to my liczymy, że będzie wkrótce kolejny szpital albo kolejna ilość łóżek, która będzie w stanie przyjmować pacjenta.
Jest to o tyle realne, bo w dniu jutrzejszym jeden z takich szpitali przyjeżdża do nas po to, żeby podpatrywać, jak my tutaj, jaki podział został u nas zrobiony tych różnych stref, jak my funkcjonujemy w tym zakresie. I oczywiście absolutnie apelujemy, że po tym drugim szpitalu musi przyjść kolej na kolejny trzeci szpital, który byłby w stanie w taki sposób funkcjonować, ponieważ my, działając dwutorowo, jesteśmy wentylem bezpieczeństwa Opolszczyzny. My dzisiaj przyjmujemy tak dużą ilość pacjentek na oddziale położniczo-ginekologicznym, że tam nasze realizacje przekraczają 130% tego, co mieliśmy wykonać. My dzisiaj na zmniejszonym oddziale ortopedycznym wykonujemy dokładnie taką samą ilość świadczeń, jak to było w zeszłym roku. Dlatego absolutnie nasz szpital musi działać dwutorowo.
No właśnie, panie dyrektorze, ilość sprzętu, no i przede wszystkim ludzi, personelu medycznego to jest zabezpieczone na chwilę obecną zapewne. Natomiast czy będzie to wystarczające również wtedy, kiedy będzie realizował się dalej ten niekorzystny scenariusz, o którym mówią specjaliści, że ta liczba zdiagnozowanych przypadków na dzień dzisiejszy, ona będzie wielokrotnie wyższa i to już niedługo.
Nie będzie to wystarczające, dlatego apelujemy i ten apel jest zrozumiany ze strony tutaj czy jakby Urzędu Wojewódzkiego, czy Narodowego Funduszu Zdrowia o zwiększenie tej ilości specjalistów. Ja może parafrazując tutaj klasyka, nie ma bezpieczeństwa covidowego bez solidarności lekarskiej. Na tą chwilę niestety wszystkie oddelegowania, które zrobił w ostatnim czasie pan wojewoda, trafiły niestety na niepodatny grunt. To znaczy wszystkie te osoby odwołują się, szczególnie tutaj anestezjolodzy, i nie chcą przyjść wspierać nas w tym zakresie. Absolutnie, jeżeli mamy pomagać pacjentom covidowym, my te wsparcie musimy osobowe otrzymać.
Mhm. Panie dyrektorze, dużo mówi się o leku, który stosowany jest w terapii leczenia koronawirusa, tych ciężkich przypadków. Remdesivir, jego brakuje, ma być go więcej po decyzji Unii Europejskiej. On jest stosowany również w naszym szpitalu?
W ostatnim czasie zastosowaliśmy ten lek u kilku ciężkich pacjentów. Rzeczywiście dotychczas w większości stosowały to oddziały kliniczne. Jest prawdopodobnym, jeżeli tutaj nam te jakby możliwości stosowania tego leku powiodą się, to jest prawdopodobnym, że będziemy go stosować. Jest alternatywa, jest zamiennik do tego leku, aczkolwiek my byśmy chcieli, żeby ten Remdesivir był dostępny dla takiego szpitala, jakim my jesteśmy, czyli tego trzeciego poziomu.
Mhm. Panie dyrektorze, więc podsumujmy na dzień dzisiejszy. Szpital w Kędzierzynie-Koźlu działa dwutorowo. To jest ta część covidowa, która, tak jak pan powiedział, już Zaczyna być pewnym wzorem dla innych szpitali, jak ją zorganizować, jak zorganizować w niej pracę, jak postępować z pacjentami, ale też działa ta zwykła część, do której mieszkańcy są przyzwyczajeni, szpital po prostu powiatowy i jeżeli ktoś znajdzie się w takiej sytuacji, że będzie potrzebował nagłej pomocy szpitalnej, medycznej, w dalszym ciągu na chwilę obecną znajdzie ją w Kędzierzynie-Koźlu.
Tak, absolutnie my działamy dwutorowo. Możecie się Państwo spodziewać tutaj zmiany lokalizacji szpitalnej, ale cały czas lokalizacji poszczególnych oddziałów szpitalnych, ale cały czas chcemy i działamy dwutorowo. Podkreślam, jest zrozumienie po stronie tutaj Urzędu Wojewódzkiego Narodowego Funduszu Zdrowia. Narodowy Fundusz Zdrowia absolutnie ma zrozumienie co do tego, jeżeli mamy funkcjonować w takim zespole osobowym, to my musimy mieć te oddziały dla tych osób.
Oby było tak dalej, bo wyłączenie naszego szpitala powiatowego w całości powtórne oznaczałoby ponownie dramat pacjentów. Z tymi relacjami się spotykaliśmy wtedy, kiedy to nastąpiło po raz pierwszy. Oby nasz szpital działał, przynajmniej w tej formule, w jakiej działa obecnie. Panie dyrektorze, ja dziękuję panu bardzo za rozmowę. Naszym gościem był Jarosław Kończyło, dyrektor Samodzielnego Publicznego Zespołu Opieki Zdrowotnej w Kędzierzynie-Koźlu.
Bardzo dziękuję Państwu.